Siemano, z tej strony Decks, rocznik siedemdziesiąty szósty. Od dziewięćdziesiątego ósmego roku zajmuję się muzyką. Równo z moją działalnością muzyczną towarzyszy mi w życiu sport. Całe życie uprawiałem jakieś różne dyscypliny, czy to taekwondo, czy to rugby, skończywszy na triatlonie. Moja przygoda ze sportem rozpoczęła się jak u większości rówieśników w tamtych czasach na S K S-ach szkolnych, czy to siatkówka, czy to piłka ręczna. Później taekwondo, zdobyłem Mistrzostwo Polski, byłem w kadrze na meczu Polska-Korea. Następnie zacząłem trenować rugby. Udało mi się zdobyć medal na Mistrzostwach Polski rugby w odmianie siedmioosobowej z drużyną Poznani. Grałem w Ekstralidze w piętnastoosobowej odmianie. No i następnie rozpoczęła się moja przygoda z triatlonem. To rozpoczęła się ta przygoda w Citizenie. Był to czas, w którym trenowałem rugby i chodziłem na jakieś dodatkowe zajęcia, czy to siła nóg pod okiem Bogdana z Citizenu, pozdrawiam serdecznie. Citizen był taką kolebką jakby w Poznaniu, tam, tam się dowiedziałem o triatlonie i tam rozpocząłem swoje przygotowania. Mój pierwszy start był w Sierakowie, w słynnym Sierakowie, tutaj niedaleko Poznania, na dystansie jednej czwartej Ironmana. Następnie chyba zrobiłem jedną, drugą, no i później już same całe dystanse duże, <laughs> ekstremalne, począwszy od Zurichu, Nicei, Swissmana, Austria Extreme, Alaska Extreme, no i przyszedł czas na Norsemana. Jeżeli chodzi o Norsemana, to starania o dostanie się na niego rozpocząłem około dwa tysiące trzynastego roku, więc praktycznie od samego początku mojej przygody z triatlonem. Bardzo ciężko tam się dostać, tylko można się tam dostać poprzez losowanie. Chętnych jest zawsze około pięciu tysięcy, a losów pewnie z dwieście pięćdziesiąt. No i rok, drugi rok, trzeci rok, nigdy nie mogłem się dostać, byłem już na jakiejś liście oczekującej w którymś tam roku, no ale nic, no już odpuściłem sobie, ale co roku jakby tam te wpisowe delikatne jakieś wpłacałem i, i tak po cichu liczyłem, że kiedyś mnie wybiorą. No i nadszedł ten czas teraz, siedzę sobie na kanapie, mówię, uruchomię telewizor, zobaczę oficjalne losowanie, no i siedzę, patrzę, moje imię Dariusz Działek. Żona trochę się przeraziła, bo wiedziała, co, co znowu będzie się działo, same treningi, <laughs> ale jakby wspiera mnie. Moment, w którym mnie wybra-, wy-, wylosowali na tego Norsemana jest o tyle y, dziwny, bo nie robiłem praktycznie nic sportowo. Już jakby pogodziłem się z tym, że nie będę uprawiał triatlonu. Miałem z jakieś sto pięć kilo, <laughs> więc jakby droga i przygotowania do tego Norsemana rozpoczęły się od początku. Jeżeli chodzi o dystans, jaki trzeba pokonać na Norsemanie, jest to pełen pełen triatlon, czyli trzy przecinek osiem kilometra pływania, sto osiemdziesiąt rower i maraton biegu. Dosyć duże przewyższenia na całym dystansie, jest to pięć tysięcy osiemset około. Nie jest to jakby naj-, najcięższy triatlon chyba, który będę robił, bo był też Swissman, czy też Austria Extreme, w którym prze-, w których przewyższenia też były takie duże. E, jedyna rzecz, która tutaj jest, o którą chciałbym powalczyć, to jest wiadomo czarna koszulka. Powyżej trzydziestego siódmego kilometra wpuszczałem tylko sto sześćdziesiąt pierwszych osób. No i o to powalczę. Wiem, że będzie ciężko, ale spróbuję. Jak już wspomniałem wcześniej, moją przygodę rozpoczynałem w Citizenie pod okiem Bogdana Głuszkowskiego. Obecnie przygotowuje mnie Paweł Barszowski. No co, siedem miesięcy przygotowań, start piątego sierpnia. Myślę, że będzie dobrze. Trenuję sześć razy w tygodniu, jeden dzień zawsze na regenerację. Głównie skupiam się na treningach rowerowych i bieganiu, ponieważ pływanie idzie mi w miarę, myślę, ok. Jedyne, co może zrazić na Norsemanie, no to temperatura wody, gdzie jest około trzynastu do czternastu stopni, ale przeżyłem Alaskę, gdzie było dziesięć dwanaście, więc myślę, że poradzę sobie z tym. Ze względu na dużą intensywność moich treningów nie obejdzie się oczywiście bez dobrej suplementacji. Ja używam, y, odżywek serii Trec Endurance, izotoniki, żele czy też kreatyna Sport. Są to odżywki, dzięki którym, y, mogę wznieść swój trening na wyższy poziom. Start w Norsemanie już piątego sierpnia. Trzymajcie za mnie kciuki, jak i za pozostałych Polaków. Pozdro.